Witamy serdecznie z Centrum Zdrowego Aktywnego Seniora przy ulicy Libelta 16.
Dziękujemy za nominację naszym przyjaciołom.
Oczywiście podejmujemy wyzwanie i Jedziemy.
jedziemy. Byliśmy długo cicho, czas narobić hałasu. Hot 16 nie jest jak wirus, dostał się w końcu do czasu. Myśleliście, że już po nas? Nic na to nie poradzę. W rapie czas powrócił niczym Jedi w Gwiezdnym Wojen sadze.
W kwarantannie zostajemy okna, trochę jak kraty. Pomęczymy się przez chwilę, potem mniejsze będą straty. Za oknem niby spokój, ale tam się toczy wojna. Nasza armia MCM, moja głowa jest spokojna.
Słychać komunikat, że dramat słabo będzie. Przeciwnik jest niewidoczny, ukryty może być wszędzie. Niedługo otworzymy, bo chorobie się nie damy.
Ćwiczenia nie przez fejsa, przez frontowe bramy. Wirusie, czy to widzisz? Wojska za horyzontu, ratownicy i rozwaga są na pierwszej linii frontu. Mundur jednak słaby, brak maski, fartuch skróty, żeby medyk był bezpieczny. W opisie link do zrzuty.
Nominujemy oddział do spraw polityki senioralnej Urzędu Miasta Łodzi.
Wojtek, Ola, Kasia. Teraz czas na was.